Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tą bransoletkę. Będziecie do niej potrzebowali dziesięciu koralików. Mogą być takie, z taką dużą dziurką, ale mogą być też mniejsze. Jeżeli Wy nie macie takich samych jak ja, to nic nie szkodzi. Jeżeli macie inne koraliki i macie tą dziurkę mniejszą, sprawdźcie najpierw, czy możecie bez problemu przez nią przeciągnąć jedną gumkę. Moje otwory w tych koralikach są większe, dlatego ja przez nie będę przeciągała dwie gumki. Dobrze, no to zaczynamy. Bierzemy jedną gumkę i naciągamy ją w ten sposób, tak. Bierzemy kolejną gumkę i naciągamy ją w drugą stronę, tak żeby formowały taką strzałkę. I teraz nakładamy te czarne gumki aż do samego końca. Na końcu powinien Wam zostać jeszcze jeden środkowy kołek. Bierzemy ostatnią gumkę i naciągamy ją tak. I z drugiej strony tutaj robimy to samo. Naciągamy gumki aż dotąd.
I znowu na końcu robimy to samo. Tak. Ja przez większość moich koralików przeciągnęłam już gumki. Tych koralików potrzebujecie dziesięć. Ale pokażę Wam jeszcze, jak się przeciąga przez nie gumki. Bierzecie swój haczyk i wkładacie go do koralika. I teraz przeciągacie przez niego gumki. Tak. I znowu robimy to samo. Wkładamy koralik na swój haczyk i przeciągamy przez niego gumki. Ja mam tutaj dwie. Dobrze. No to teraz po prostu nakładamy wasze koraliki na te kołki. Najpierw jeszcze możecie sobie obniżyć trochę te gumki. Bierzemy kolejny koralik i naciągamy go. Znowu kolejny i go naciągamy. Znowu kolejny. Ups, uciekły mi gumki. Więc wkładam i przeciągam.
Ja naciągnęłam już wszystkie moje koraliki. Więc jeżeli też tak zrobiliście, to teraz odwracamy nasze krosno. Tak. Tutaj bierzemy jeszcze jedną gumeczkę i składamy ją na dwa razy i nakładamy ją na ten kołek. Tak. Teraz odsuwamy ją i bierzemy tą gumkę, tą, i przeciągamy ją na ten kołek. Robimy to samo z tej strony. Odsuwamy i przeciągamy na drugą stronę, tak. I robimy to samo tutaj przez nasze całe krosno. Odsuwamy pierwsze gumki i przeciągamy na drugą stronę. Tak. Teraz tutaj te fioletowe gumki odciągamy, tak, i bierzemy od dołu tą czarną gumkę i ją przeciągamy na drugą stronę. Znowu odchylamy te zielone i bierzemy tą czarną od dołu. I nakładamy ją na ten kołek. Odchylamy te różowe i przeciągamy na następny kołek. Odchylamy i bierzemy od dołu tą czarną gumkę i nakładamy ją na ten następny kołek. Odchylamy, bierzemy od dołu i przeciągamy następny kołek. Odchylamy te zielone gumki i przeciągamy następny kołek. Odchylamy i bierzemy od dołu, przeciągamy na następny kołek. Odchylamy i bierzemy od dołu tą ostatnią czarną gumkę i przeciągamy na następny kołek. Odchylamy, bierzemy od dołu ostatnią czarną gumkę i <clears throat> nakładamy na następny kołek. Odchylamy tą środkową i naciągamy na następny kołek. Tutaj robimy to samo. Bierzemy i nakładamy na ten środkowy kołek. Robimy to samo, co robiliśmy po tej stronie, po tej lewej stronie, tutaj. Odchylamy i bierzemy od dołu. Odchylamy środkową i bierzemy od dołu ostatnią gumkę. Odchylamy i ups, odchylamy tą środkową i bierzemy od dołu tą ostatnią czarną. Odchylamy i bierzemy od dołu ostatnią. Odchylamy, bierzemy od dołu ostatnią czarną gumkę i nakładamy na następny kołek. Odchylamy Bierzemy od dołu ostatnią czarną gumkę i nakładamy następny kołek. Odchylamy, bierzemy od dołu i przeciągamy. Odchylamy te środkowe gumki i bierzemy od dołu tą czarną ostatnią. Odchylamy i bierzemy od dołu czarną ostatnią. Odchylamy, bierzemy od dołu czarną ostatnią. Odchylamy i bierzemy. Tak. Wygląda to tak. Teraz, jeżeli będzie Wam łatwiej, obróćcie Wasze krosno. Zabierzcie dwie gumki. Włóżcie tutaj do środka ten haczyk i zabierzcie, przeciągnijcie te gumki tak. I nałóżcie je na swój haczyk. Teraz możecie ściągnąć waszą bransoletkę.
Tak, wasza bransoletka powinna wyglądać tak. Teraz jeszcze musimy zrobić to przedłużenie tutaj. Ja będę używała tylko dwóch gumek, więc jak mam tutaj te dwie gumki, nakładam je na mój palec, tak? Biorę kolejne dwie i nakładam je na mój drugi palec. I teraz przeciągam przez nie. Tak. Teraz bierzemy swój haczyk i możemy zapiąć naszą bransoletkę. Tak. Tutaj jeszcze musimy też zrobić to jeden raz. Więc bierzemy dwie gumki, nakładamy je na ten drugi palec i po prostu przeciągamy przez tą gumkę dwie następne gumki. Bierzemy z drugiej strony nasz haczyk i możemy zapiąć naszą bransoletkę. Tak. Wasza bransoletka powinna być już gotowa. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu.